Witajcie kochani. W takich króciutkich przesłaniach korzystamy dzisiaj z kart Anielska Odpowiedź. Dlatego chciałabym prosić Was, żebyście zadali sobie pytanie, żebyście pomyśleli o pytaniu, jakie chcecie zadać, po czym wybrali sobie opcję. Pod tymi kartami mamy też kartę opiekuńczą, którą wylosowałam, nawet nie wiem dokładnie, co tam jest. I mamy też runiczną mandalę i wylosowałam tę mandalę, też nie wiem, jaka jest runa pod którą kartą. Wylosowałam je z intencją tego, żeby dana runa pomogła nam, powiedziała, jak się mamy zachować w związku z tym problemem, czy z tym pytaniem, o które pytamy. Także pomyślcie sobie o pytaniu, a jeśli już macie to pytanie, to możecie sobie wybierać. Jeśli potrzebujecie więcej czasu, zatrzymajcie sobie ten filmik i wtedy go odtwórzcie w momencie, kiedy już jesteście gotowi. Dobra. Odkładamy 3, odkładamy 2 i zobaczymy jedyneczki. Odpowiedź na wasze pytanie to wypatruj znaku. Anioły mają dla ciebie wyjątkową i bardzo konkretną odpowiedź na twoje pytanie. Możesz spodziewać się dostrzeżenia znaku, który będzie miał dla ciebie konkretne znaczenie. Dla wielu osób oznaką obecności anioła są na przykład białe pióra. Kiedy z kolei poczują zapach znany z dzieciństwa, wiedzą, że nawiązali kontakt z członkiem rodziny. Dostrzeganie znaków wymaga wzmożonej uwagi, więc pozostań otwarty na wszelkie możliwości. Nie przeocz dziwnych synchronizacji, uznając je za zbiegi okoliczności. One są wiadomościami właśnie dla ciebie. Jeśli pytaliście, co robić, jeśli pytaliście, jak macie postępować, to jest wam tutaj powiedziane, że jesteście prowadzeni, że wypatrujcie na swojej drodze znaków i podążajcie za nimi, tak? Czasami znaki są bardzo subtelne, czasami są takie, że po prostu jakbyśmy w głowę dostali i nas ukierunkują. Więc Myślę sobie, że musicie po prostu popracować nad swoją intuicją. Właściwie nic nie musicie, ale dobrze by było popracować nad intuicją i otworzyć się. Otworzyć się nad nią, może oczyścić swoją czakrę trzeciego oka, żeby móc lepiej dostrzegać to, co Was otacza, te znaki, które Was otaczają. Runa, która Wam w tym pomoże, to URUZ. Czyli tutaj mogło być tak, że w pewnym momencie mogliście pytać o zdrowie, a mogliście też pytać o rzeczy materialne. Więc to, co pozwoli Wam poradzić sobie z tym problemem, z tym pytaniem, o które tutaj może chodzić, to jest uziemienie się. To jest ukorzenienie się w Matce Ziemi, tak? To jest sięgnięcie do wnętrza Matki Ziemi korzeniami, które wypływają z nas. I poczucie, że jesteście częścią właśnie Matki Ziemi. Więc pomyślcie o realizacji, bo czasami to jest też tak, mam wrażenie, że tu w połączeniu tych dwóch kart jest coś takiego, że poczekaj na znak i zacznij działać, dlatego że dzięki URUZ możesz wprowadzić swoje myśli, pomysły, swoje idee, swoje propozycje w stan po prostu tutaj realizacji i konkretu. Więc myślę, że fajnie by było to zrobić. Myślę, że fajnie by było się odważyć i zacząć działać. A karta opiekuńcza dla Was to czułość. Mów do siebie łagodnie. Zachowaj w sobie cząstkę dziecka. No właśnie, może jesteście dla siebie zbyt surowi, może zbyt wiele od siebie wymagacie. Może tutaj jakby jesteście surowi. A to niekoniecznie wtedy najlepsze osiągamy rezultaty. Najlepsze rezultaty osiągamy właśnie wtedy, kiedy jesteśmy dobrzy sami dla siebie. Więc myślę, że postawienie u Was siebie na pierwszym miejscu, otworzenie się na danie sobie czułości, troski, takie zaopiekowanie się sobą i właśnie pójście drogą, gdzie to Wy jesteście na pierwszym miejscu, u Was bardzo byłoby pomocne w rozwiązaniu tego, o co pytaliście. Także dziękuję Wam, jedyneczki. Mamy dwójeczki i odpowiedzią na Wasze pytanie jest: medytacja przyniesie odpowiedź. No proszę, zobaczymy.
Próby uzyskania odpowiedzi na postawione przez Ciebie pytanie oparte na intelektualnej analizy nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Stało się tak, ponieważ odpowiedź, której poszukujesz, może być znaleziona jedynie w Twoim wnętrzu. Uzyskasz ją poprzez medytację lub duchową pracę nad swoim wnętrzem. Cenne informacje możesz również uzyskać z analizy swoich snów, ponieważ za ich pośrednictwem Twoja podświadomość może tworzyć rozwiązania, na które mógłby nie wpaść Twój będący na jawie umysł. Cenne informacje, jeszcze raz, możesz również uzyskać z analizy swoich snów, ponieważ za ich pośrednictwem Twoja podświadomość może tworzyć rozwiązania, na które mógłby nie wpaść Twój będący na jawie umysł. Mam wrażenie, że bardzo logicznie chcecie rozwiązać sytuację, która jakby tej logiki nie wymaga. Może po prostu jesteście osobami, które lubią jasne i klarowne sytuacje i uważacie, że wszystko da się rozwiązać za pomocą szkiełka i oka, tak? Nie zawsze tak się udaje i czasami po prostu nie tędy droga. Czasami trzeba odpuścić i jakby skupić się na swoim wnętrzu, na tym, co możecie uzyskać ze swojego środka. Zwracajcie uwagę na swoje sny, zwracajcie uwagę, co do Was przychodzi w medytacjach. Może macie jakieś wizje, może pokazują Wam się jakieś obrazy, a może słyszycie jakieś fajne przekazy. Zwracajcie na to uwagę, bo to mogłoby być rozwiązaniem Waszego problemu. Tiwaz, dokładnie. I tu jest jakby właśnie to, wyznaczaj sobie nowe cele, podążaj za nimi, ale bądź uważny, bo może to jest to, co ja właśnie powiedziałam, bo Tiwaz jest jasna i prosta. Wyznaczam sobie cel, konsekwencje do niego dążę, tak? Ale czasami pewnych sfer, pewnych rzeczy nie da się rozebrać na czynniki pierwsze. Nie wszystko da się policzyć. I moim zdaniem tutaj może szukacie takiego rozwiązania, które byłoby od razu, które byłoby już, które byłoby w tym momencie takie, nie wiem, idę, robię i mam z głowy. Tutaj tego się nie da zrobić. Tutaj jest praca wewnętrzna nad tym rozwiązaniem. Tutaj trzeba się nad nim zastanowić, pochylić, przepracować, tak? I wtedy Moim zdaniem jesteście w stanie to tutaj zrobić. Druga rzecz, którą chciałabym Wam powiedzieć, Tiwaz jest runą sprawiedliwości, więc czymkolwiek się kierujecie, jakkolwiek chcecie rozwiązać ten problem, bądźcie sprawiedliwi, bo jeśli tutaj nie wykażecie się tą sprawiedliwością, to to się może obrócić przeciwko Wam. Więc bardzo Was proszę, żebyście zwrócili na to uwagę. A karta opiekuńcza to zamierzenia. Skoncentruj swoją energię. Silna wola to zdumiewająca moc. No właśnie, zastanów się, czego pragniesz, w którą stronę chcesz pójść, co tutaj cię hamuje, o czym marzysz, do czego dążysz, tak? I na tym koncentruj swoją energię. Nie na brakach, a na tym, co chcesz uzyskać. Także powodzenia, dwójeczki. I mamy trójeczki. Nie. Po prostu nie. Zaraz zobaczymy. Odpowiedź na twoje pytanie jest zdecydowanie... A nie, to nie to. To nie, bo tu jest drugie nie. Jedno jest nie z wykrzyknikiem, a drugie jest nie bez. Odpowiedź na twoje pytanie brzmi nie. Możesz uzyskać dodatkowe informacje, zadając kolejne pytanie związane z pytaniem, które cię interesuje. Po zadaniu tego pytania wyciągnij kolejną kartę. No dobra, kochani. Czyli mamy nie. Ja już sięgam. Czekajcie, wezmę te dwie opcje. A więc sami widzicie, że ja nie wiedziałam, co tam jest, bo inaczej <laughs> już patrzymy. Tylko... Dobra, kochani, zadawajcie sobie kolejne pytanie dotyczące waszego pytania. Jeśli potrzebujecie więcej czasu, żeby sobie to dokładnie ułożyć, to tutaj zatrzymajcie. A ja wyciągam kolejną kartę. <laughs> Dobra, wyciągamy jeszcze jedną.
Mało prawdopodobne. Zaraz zobaczymy. Wiecie co? Zaraz wam przeczytam, tylko muszę po prostu tutaj zbadać to runami, bo to jest ewenement dla mnie. Jestem sama bardzo zaskoczona. Dlaczego nie? Wiecie co? Coś mi się wydaje, że tutaj trzeba popracować nad sobą. Zaraz zobaczymy, bo dla mnie, nie wiem, czy pytaliście o osobę, czy pytaliście o coś jeszcze innego, natomiast tutaj jest ewidentnie jakaś osoba, która może okazać się tutaj niekoniecznie, matko, jak to powiedzieć, uczciwa. Tutaj przy tej drugiej nie jest odpowiedzią na twoje pytanie zdecydowanie nie. Nie powinna cię ona zmartwić, ponieważ z czasem zrozumiesz, dlaczego taka odpowiedź była dla ciebie najlepsza. Zobaczymy sobie jeszcze to mało prawdopodobne. Mało prawdopodobne, że sytuacja, o którą pytałeś, rozstrzygnie się w sposób, jaki zakładasz. Mogą mieć za to miejsce rozliczne inne możliwości rozstrzygnięć. Być może również tak, że to, o co prosisz, nie leży w twoim najwyższym i najwspanialszym interesie. Skup się na alternatywnych możliwościach. Otwórz swoje oczy na odmienne okazje. Bądź otwarty na doświadczanie wyjątkowych, w większym stopniu podnoszących na duchu rozwiązań niż to, co dla siebie początkowo zaplanowałeś. No dobra. Znaczy, pewnie pytacie o jakiś problem i pewnie macie gotowe rozwiązanie. Moim zdaniem tutaj to rozwiązanie nie jest dobre i... Znaczy moim zdaniem, no, zdaniem kart. O wow. Wunio i przyjaźń. Zobaczcie, karta przyjaźni. Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle.
Wiecie co? Ja mam wrażenie, że przy tej Wunio tutaj to jest, jakbyśmy się cofali do dzieciństwa. Jeśli chcecie, by rozwiązanie tej sprawy, o której pytacie, moim zdaniem nie leży tutaj. Moim zdaniem leży ono w dzieciństwie, jest ono gdzieś tutaj. Moim zdaniem jest ono tam gdzieś ukryte. Może czegoś nie możecie osiągnąć, a może czegoś nie potraficie zdobyć, a może coś chcielibyście zmienić, a może jesteście właśnie w jakimś dołku psychicznym. Może warto najpierw zadbać, zanim zajmiecie się tym problemem, może właśnie najpierw zadbać o siebie, o swoje samopoczucie, o to, żebyście wy tutaj czuli się dobrze, o radość życia. I może właśnie spotkanie z przyjacielem, z kimś, kogo znacie, kogo szanujecie, kogo lubicie, wam w tym pomoże. Może to przyniesie rozwiązanie. Postarajcie się do tego podejść z otwartym sercem. Postarajcie się do tego podejść jakby z uśmiechem na ustach. A po prostu tak zdecydowanych odpowiedzi to ja w życiu nie widziałam. Sama jestem troszeczkę w szoku. No ale cóż, taka jest odpowiedź aniołów, więc cóż, ja mogę ją tylko przekazać. Trzymajcie się cieplutko i wszystkiego dobrego. Pa!